Dobrze, witam was, ja jestem Wiewiór TV, inaczej Emakuzax i witam was na serwerze. Jest to serwer kwadratowej masakry. Posiadajemy dużo graczy, na razie wszyscy już pobiegli na Lola, ponieważ się złożyli i poszli na Lola. Ja niestety w Lola nie gram, a to, że chciałem coś nagrać i wam opowiedzieć o tym serwerze, to tak. Więc dobrze, na serwerze są wgrane trzy unikalne pluginy. Factions, żeby uniknąć griefu i w czasie wojennym, że mogły się zrobić drużyny. W tym wchodzi też plugin party, czyli jakby oddzielne czaty i teleportacja do ludzi z drużyny. Oczywiście na wojnach będzie włączone to. Wgrany jest też plugin MCMO, czyli statystyki. I dobrze, więc opiszę wam najpierw plugin Live MC. Więc dobrze, żeby zobaczyć stan, a działa on tak, że do Minecrafta dodaje życia. Standardowo gracz ma na początku chyba 3-4 życia, lub ewentualnie 5, a po tych życiach zostanie zbanowany i musi czekać, aż to da mu darowiznę. Ja zazwyczaj po prostu kopię i daję graczom, więc nie ma co się obawiać. Będziecie mieli problem, to chcecie. Ja mogę ogarnąć jeszcze, jak jest mało graczy. Posiadamy już 14 stałych graczy, serwer głosowy MUML, a oraz posiadamy też forum. Niestety forum poszukujemy jakiegoś dobrego skryptera, webmastera, żeby nam to wszystko zrobił. Ja płacę za serwer, a mi się płaci za forum, tam się te 7 zł, ja płacę 140 coś. Dobrze, więc jest to serwer położony w Polsce. Dobra, będziemy do rzeczy. Powiem, żeby zobaczyć, ile mamy żyć, pisałem tak o, ukośnik live, L I V E S, ukośnikiem. I wtedy wyświetla tam się live MC, live, czyli z życia 10. A żeby wskrzesić waszego kolegę, piszecie revive, odstęp, jego nick, na przykład tu piszę misia 2000, 1200 i wtedy dajecie mu jedno życie. I będziecie widzieć, że dużo, na przykład macie wtedy 9. Jeżeli na przykład, ja o jedno mniej chodzi mi o to. Natomiast jeżeli weźmiecie diament w rękę, klikniecie prawym, to wszystko zostanie, życie zostanie wam jedna sztuka za jeden diament, zostanie wam dodany. Po prostu klikajcie prawym, życie wam dodaje, a diament po prostu znika.
I jest to jedyny sposób na przeżycie. I dlatego właśnie mam taki sposób. Zrobiliśmy tę zasadę, że gdy ktoś na wojnie ma dwa życia, nie wolno go już bić, ale jest jeden pozór. Jeżeli on nie będzie cię bił, to ty też nie możesz jego. Ale można tylko wtedy, kiedy jest wojna, ale to już totalna wojna. Jak widzicie, już to mam tutaj pułapkę taką małą. Praktycznie użyłem ją na tym bloku, ponieważ jej tu nie widać, a to spowalnia gracza. Więc widzicie, tutaj idzie gracz, niby, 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 wszystko ok. Moment, włączymy god moda, ponieważ chcę wam tylko to zaprezentować. I patrzcie. I trafia go trucizna, damage, a następnie ten. Jest to mapka taka przygodowa i posiada bardzo dużych nowych rzeczy. Na przykład oprowadzę was po mojej gildii Animet. Jest w niej misia i na razie jesteśmy tylko we dwóch. I zobaczcie sobie. Tutaj mamy jakieś farmy ziemniaków, tu mamy tych. Następnie tu mamy większą farmę marchewek. Boże. Zaczekajcie sekundę. Ja muszę sobie posadzić trochę marchew. Bo chciałem już ten. Widzicie sobie już tu wszystko się dobrze urządziliśmy. Jest też dużo graczy, już takich dosyć bogatych jesteśmy. Na luzach mamy, więc mam pomysł, żeby nie było bogactwem śmierdzieć, tylko po prostu, żeby było dobrze. Dobra, co ja tak pierdołu gadam, ale dobrze. Life MC to czyli plugin na życia. No, on dodaje nam levele, na przykład herbalizm, tak nie znam dobrze angielskiego, oznacza to zielarstwo. Jeżeli przynajmniej kiedyś tak było, nie wiem, czy jeszcze jest teraz, więc to nie jest udowodnione, że niby kiedyś tak było, że dodawało nam kilka serduszek, ale nie wiem, czy to jeszcze się utrwaliła ta tradycja, że tak powiem. Że kilka serduszek nam dodawało. I byśmy bardziej wytrzymali w ogóle. Byliśmy takimi koksami, dlatego wszyscy biegali do tego netheru, po te grzyby, zbierali je i tak dalej. A dobrze. Nie wiem, coś można zrobić też z piórek. Nie mam pojęcia. Tutaj takie farmy kurczaków, zbiorę po prostu jajka, rozbijam je tutaj. O, znalazłem już 5, widzicie? Już 2 się nowe wykluły. Tu hoduję złą armię psów, wilczurów, dlatego że na wojnie będą mi pomagać. Dobrze, tabliczki to miałem tylko dlatego, że jeszcze to były Zbugowany, ponieważ miałem plugin Backup Save World, a wtedy miałem jeszcze jego starą wersję, nie odinstalowałem, dlatego mi się zduplikowało z 16 na 64. Widzicie, czy to jeszcze ta kompas, to mam admina. I ostatnio był jeden, ale okej. Zaprezentuję wam też taką jedną sztuczkę. Nie sztuczkę, tylko taką, że można naprawić itemy bez anvila. Można też enchantowane itemy. To jest bardzo pomocne. Jest troszeczkę ułatwienie, ale tak naprawdę to tak nie pomaga mocno, ale uprzyjemnia grę. Na przykład mam dobry enchant, a nie chcemy jakiegoś drugiego, jakiegoś starego miecza, czy tam używać go. To oczywiście tu też anvil, ale tak naprawdę go nikt nie używa. Kurczaków trochę wymordowałem tam. Dobrze, więc widzicie, mam jedno żelazo i są levele. Na przykład już mam repair skill, czyli skill kowalstwa, czyli level. I jeżeli chcecie zobaczyć swój level, napiszcie MC stats. A następnie będziecie widzieć wszystkie umiejętności, jakie macie. Na przykład górnictwo 305, ostatnio misję pobiłem. Łucznictwo też bardzo dobrze u mnie jest. Władanie mieczem jest dobre. Tresura zwierząt, ćwiczę właśnie, bo hoduję te, ten jest misi, ten jest misi. A te są moje. Świat jest ograniczony dużą warstwą. Jest ograniczony dotąd. Tutaj widzicie. Na razie znajdujemy się w tej części mapy. Dobrze, więc widzicie, następnie mogę, to jest ograniczone. Jeszcze to idzie trochę tam, tam daleko, ale mapa już to nie wychwyciła. Jeżeli będzie dużo graczy i to się cało rozbuduje, to będzie ok. Na przykład widzicie, jeden duży dom ma dwie kratki, na przykład nasza cała forteca, łącznie z tamtym całym, to było tyle, więc mam nadzieję, że jeżeli chcieliśmy tyle zabudować, a następnie to rozszerzyć taką wielką mapę wodą. I widzicie, czekaj, zaraz wam pokażę coś. Właśnie płachtę mapy będziecie mogli zobaczyć. Pozwolicie, że użyję sobie komendy, na którą będę mógł dzięki niej latać, ponieważ chcę wam zaprezentować tą płachtę specjalną. Na niej jest kuboid, a mapa jest ogrodzona bedrockiem. Dlatego, że tak naprawdę tam to nic nie pomaga, tylko może pomaga, ale po prostu bardzo laguje serwer. Zżywa po prostu RAM serwera. A bedrock według mnie jest najlepszym rozwiązaniem. Widzicie, tu jest szkło, tu jest bodajże potrójna czy tam trójna warstwa. I stworzyłem ją. Normalnie to była mapka przygodowa, lecz po prostu wyszukaliśmy fajnego seeda. To z misją znaleźliśmy właśnie taki.
O, misja to jest oczywiście Minecraft misja. On to już takie NPC na spawnie zrobiła. To jest publiczna farma, czyli kwadratowa farma. Jeżeli coś bierzesz, to posadź. To sobie ten pokażę wam ogółem, jak to zielarstwo, to wszystko idzie. Widzicie, mi tu herbalizm, nie wiem, zielarstwo będziemy to mówić. One mi to rośnie ze względu ile zetnę ich. Ja wciąż mam 45 i to idzie coraz wolniej. I widzicie. Dobrze, więc mam nadzieję, że wejdziecie. Serwer ma 85 slotów oraz jeden slot prywatny dla admina. Jest postawiony w Polsce, jak i posiada zapasowy silnik, czyli jak maszynę w Francji, jeżeli by się ta coś z nią działo. Taki mamy po prostu plan, że dostaliśmy od serwerowni propozycję, że mogliśmy po prostu, dostaliśmy dwa serwery. Widzicie, to mi się teraz znowu zduplikowało, dlatego że to są admina. Dlatego, że musiałem niestety to robić tą płachtę, ale zobaczycie, już to wywalę. Jedno i drugie. Wywaliłem. Nic się nie stało, nawet tych używać nie umiem. Tutaj mamy też oczywiście farmę tego barwnika, nawet nie wiedziałem, że tak da się robić, ale dobrze. Dobrze, więc sobie tu szybko pozbieramy, pozbieramy, pozbieramy. Dobrze, widzicie, sobie tutaj jakoś tam nie mam mego skilla do tego zielarstwa. A dobrze, no to idziemy. I zapraszam was na serwer i posiadamy też serwer głosowy Mumble. A dobrze, żeby was nie zanudzać, IP właśnie się wyświetli się gdzieś, nie wiem, w opisie tak czy siak będzie. <laughs> Taka prawda, dobra. Niestety miałem nagrywać z Minecraft misją, lecz niestety się nie udało. Tu widzicie, że jakiś gracz perfekto wbił.
Jest teraz w trybie logowania, czyli musi podać swoje hasło. Oczywiście nie podać z Minecraft.net, ponieważ to wysyła do jakiejś bazy danych, a od która nie jest dostępna, a że był Minecraft, to nie chcę, żeby ja był w takie gówno zamieszany, więc wpiszcie tam byle jakie hasło, nie wiem, takie, że po prostu było trudno, ale nie piszcie swojego, dorzucacie na zawsze, nie? Ponieważ nie chcę, żeby potem był znowu oskarżony nie wiadomo co. Bo dostawałem komentarze, niby jakiś model z chrześcijan. Naprawdę gówno zrobiłem, tylko ziomek zrobił sobie nick. Dobra, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. A, faktem to jeszcze jest taki plugin, że możemy dodać zamiast cuboidów, to możecie sobie zrobić sami gildię, żeby na wojnie była jedna drużyna. Party to oddzielny czat danej grupy, mogą się dwie gildie wtedy zjednoczyć, a następnie mają teleportację do siebie. Na przykład to jest bardzo przydatne, że chodzicie do kopalni, a nie chcecie na przykład, nie wiem, sobie coś tam kombinować. Ale dobrze, to na raźki, no narka. Do Benjamina, niestety on będzie do oddania, ponieważ on już dostał dawno bana za to, że próbowali gryfować, to jeszcze są jego skutki. Piasek spada w górę? Ty to ja jeszcze takiej magii nie widziałem. A więc dobrze. Dobra, żegnam się z wami. Na razie. Włączę sobie to fly, wyłączę fly, włączę God. Taką jeszcze taką, żeby nie było, że cheatuję. Widzicie, mam tu game mode. Jungle player game mode survival. Widzicie, że już miałem survival, że to jest ciągle to samo. 5081 leveli to dlatego, że zrobiliśmy mob grindera, a zrobiliśmy takiego automatycznego, że ja wziąłem sobie autoklikera, ja włączyłem. Taki program, że bardzo szybko klikał całą noc, zostawiłem całą noc i wróciłem rano ze szkoły. Miałem 5081 leveli. Dobrze, na razie mam nadzieję, że wam się spodobało. To narka, subskrybujcie, lajkujcie. No, ciao.